Parę tygodni temu opublikowałem film mający na celu pokazać Wam, jakie samochody można było kupić wprost z salonu w 2000 roku, dysponując jedynie kwotą 30 tysięcy złotych. Oczywiście wtedy nie były to małe pieniądze, a na zakup nowego samochodu pozwolić sobie mogli nieliczni. W dzisiejszym odcinku natomiast przyjrzymy się sportowym samochodom, które możecie znaleźć obecnie na rynku wtórnym do kwoty 30 tysięcy złotych. Oczywiście warto brać pod uwagę, że w przypadku tak wysilonych jednostek bardzo często możecie trafić na wysłużone, zmęczone egzemplarze, do których będzie trzeba trochę dołożyć, ale z pewnością prezentowane dziś samochody należą do tych, które każdego dnia będą powodować uśmiech na waszych twarzach, gdyż brzmią świetnie i cechują się albo doskonałymi parametrami jezdnymi, albo świetną kulturą pracy. Jeszcze zanim przejdziemy do filmu, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, bo mimo że jest nas ponad 100 tysięcy, to nadal aż 90% oglądających nie dołączyło do grona subskrybentów. Kliknijcie zatem już teraz przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, by pomóc nam się rozwijać. A teraz do odcinka. Audi A3 8P VR6. Na sam początek przyjrzyjmy się drugiej generacji kompaktowego Audi, stającego w latach swojej świetności w szranki z Fordem Focusem oraz Volkswagenem Golfem w swoich sportowych wersjach. Model tej generacji produkowany był w latach 2003-2012 i charakteryzuje się stylistyką, która świetnie się starzeje, co zawdzięcza prawdopodobnie powściągliwości. Jak przystało na Audi, w gamie jednostek napędowych znajdziecie mnóstwo konstrukcji, jednak do tego zestawienia chyba najbardziej w tej cenie pasuje wariant z doskonałym silnikiem VR6, wycofanym ze sprzedaży w 2009 roku. To jednostka występująca w niektórych modelach koncernu VAG, jak w Audi TT, A3, Golfie, a także Touaregu. Wracając do Audi 8P, to mówimy tu o jednostce wolno ssącej benzynowej o pojemności 3,2 litra, mocy 250 koni mechanicznych oraz 320 Nm. W kwestii osiągów to model ten osiąga pierwszą setkę w 6,5 sekundy i rozpędza się maksymalnie do 250 km na godzinę. To świetna i trwała propozycja napędowa, która występuje dodatkowo w zestawieniu z dołączanym napędem na cztery koła opartym na sprzęgle Haldex. Audi A3 z jednostką VR6 cechuje się świetną trakcją, a silnik uchodzi za trwały, choć cierpi na rozciągające się łańcuchy rozrządu, zatem egzemplarze należy dobrze sprawdzić. Spalanie? Średnio 10 litrów na 100 km w trasie oraz 15 litrów na 100 km w mieście. Z pewnością jeśli tylko traficie na dobry egzemplarz, to dźwięk tego wspaniałego silnika na pewno Was zachwyci.
Ford Focus ST MK2. Jeśli jesteście zwolennikami doskonałej trakcji oraz należycie do grona fanów prawdziwej motoryzacji, to zapewne nie wyobrażacie sobie zestawienia sportowych modeli do 30 tysięcy złotych bez doskonałej drugiej generacji Forda Focusa w wersji ST, produkowanej od 2006 do 2011 roku. To wersja, która przez lata urosła niemal do rangi symbolu z powodzeniem konkurującego z Volkswagenem Golfem GTI. Wariant ST już z zewnątrz odróżnia się od cywilnych wersji, gdyż posiada większą atrapę chłodnicy, obniżone sportowe zawieszenie, dodatkowe elementy aerodynamiczne, w tym tylny spoiler, większe aluminiowe felgi czy inne barwy lakierów. We wnętrzu znajdziecie fotele Recaro ze świetnym trzymaniem bocznym, które pasują jak ulał do hot hatcha. Pod kątem napędowym to choć pierwszy Focus ST był oznaczony symbolem ST170 i dysponował wolnosącym benzynowym silnikiem dwulitrowym o mocy 170 koni, to jego następca w drugiej generacji dostał większą pięciocylindrową 2,5-litrową jednostkę turbodładowaną o mocy 225 koni oraz maksymalnym momencie obrotowym wynoszącym 320 Nm dostępnym od 2100 obrotów na minutę, dzięki czemu pozwala na naprawdę dynamiczną jazdę.
60.
Pozwala na przyspieszenie do setki w 6,8 sekundy oraz osiąga maksymalnie 241 km na godzinę. W kwestii spalania to możecie liczyć na wyniki 10 litrów na 100 km średnio oraz nawet 15 litrów na 100 km przy bardziej dynamicznej jeździe. Szczęśliwy silnik nie posiada bezpośredniego wtrysku paliwa, więc możliwe jest założenie instalacji LPG. Silniki Forda cieszą się dobrą opinią oraz są uznawane za przystępne w serwisowaniu. Wadą tego modelu jest natomiast napęd na przednią oś. Lexus IS2. Choć IS-a zdecydowanie nie można nazwać samochodem sportowym, to jest to mniej typowy wybór porządnego japońskiego auta, który charakteryzuje się nienaganną, wciąż dobrą stylistyką, świetnie wyposażonym wnętrzem, wykończonym materiałami jakości premium. Druga generacja tego konkurenta, Volvo S60, BMW Serii 3 oraz Audi A4, produkowana była od 2005 do 2013 roku i jest uznawana za model bardzo mało awaryjny. W dzisiejszym odcinku zwracam uwagę na egzemplarze IS-a 250 napędzane benzynowym silnikiem V6 o pojemności 2,5 litra, czyli wolno ssącą konstrukcją z bezpośrednim wtryskiem paliwa zaprojektowaną we współpracy z Yamahą i generującą 208 koni mechanicznych oraz 252 Nm. Modele z tą jednostką osiągają setkę w 8,4 sekundy i często łączone są z sześciobiegową automatyczną przekładnią z łopatkami za kierownicą. Jest to skrzynia o konstrukcji hydrokinetycznej, zatem nie należy do najbardziej szybkich w tym zestawieniu, ale IS to auto, które ma zapewnić nam przyzwoite osiągi podawane w komfortowy sposób, zatem spełnia swoją rolę.
Ma zdecydowanie bliżej do angielskich dżentelmenów niż rozrabiaków w rodzaju Golfa GTI, Megane RS czy Leona Cupra. To, co niewątpliwie zaliczyć można do plusów tego modelu, to napęd na tył dający dużo frajdy, świetnie wykonane i spasowane wnętrze oraz bogate wyposażenie. Szukając tego samochodu warto jednak dobrze się przyglądać i znaleźć naprawdę zadbany egzemplarz. Mazda 3 BK MPS. Choć Mazda 3 to można by rzec nieoczywista propozycja w segmencie C, to auto cieszy się doskonałą opinią i w kwocie do 30 tysięcy złotych z powodzeniem znajdziecie dobre egzemplarze. To pierwsza generacja trójki od Japończyków, która w gamie zastąpiła model 323. Ciekawe jest to, że mimo upływu lat, bo model w tej generacji produkowany był w latach 2003-2009, trójka wciąż prezentuje się dobrze i ładnie się starzeje. Być może to za sprawą zachowawczych kształtów połączonych z przeźroczystymi kloszami lamp z tyłu, tak zwanymi Lexusami. Choć w gamie jednostek napędowych Mazdy 3 BK można było znaleźć proste i niezawodne jednostki niegrzeszące ilością mocy, to do dzisiejszego filmu najbardziej pasuje wersja z dopiskiem MPS, czyli napędzana silnikiem 2.3 DISI, turbo o oznaczeniu L3VDT o mocy 260 koni i momencie obrotowym wynoszącym 380 Nm, dostępny już od 3000 obrotów na minutę, co gwarantuje dynamikę. To silnik pancerny i zapewniający sportowe odczucia, jednak również charakteryzujący się wysokim spalaniem. Ciężko jest na to coś zaradzić, gdyż silnik wyposażono w bezpośredni wtrysk, co utrudnia i podraża kwestię montażu instalacji LPG. Choć Mazda 3 BK MPS jest niezłym wyborem do 30 tysięcy złotych, to należy z dużą uwagą przyglądać się znajdowanym egzemplarzom oraz dokładniej je sprawdzić. Silnik zamontowany pod jego maską był zaawansowany technologicznie i daje dużo frajdy z jazdy, jednak pali średnio 9,6 litra na 100 km i na rynku nie ma zbyt wielu części zamiennych lub są droższe. Mini Cooper S R56. Jeśli nie w smak Wam dotychczasowe propozycja, szukacie czegoś naprawdę oryginalnego, to warto zastanowić się nad stylową drugą generacją Mini Coopera z oznaczeniem R56. O wyglądzie nie trzeba chyba nic mówić. To jeden z bardziej charakterystycznych i wręcz kultowych samochodów na rynku. W tym zestawieniu mogę polecić generację produkowaną w latach 2006-2013 w wersji S, czyli tę najmocniejszą. Mini Cooper S to nie tylko auto świetnie nadające się do miasta, również na trasach prowadzi się doskonale. Z jednej strony oferuje świetną trakcję i wręcz gokartową frajdę z jazdy, z drugiej nie jest specjalnie wygodne. W opiniach użytkowników uchodzi za wzór prowadzenia się i daje mnóstwo przyjemności. Do napędu Mini Coopera S służy silnik 1.6 THP o mocy 175 koni oraz 184, który rozpędza się do setki w 7,1 sekundy. Choć jednostka ta uznawana jest za czarną owcę dawnej oferty tego modelu, to jednak jeśli znajdziecie zadbany egzemplarz, będziecie zadowoleni.
Jakie problemy występują jednak w przypadku tego silnika? No cóż, nie jest królem bezawaryjności, gdyż THP, pochodzący z koncernu PSA, cierpi na rozciągający się łańcuch rozrządu. Dodatkowo pije dużo oleju, a w kanałach dolotowych pojawia się nagar. Opel Astra H GTC OPC. To również samochód znany każdemu fanowi motoryzacji, a nie będący przy tym wcale częstym wyborem. To bezpośredni konkurent Volkswagena Golfa 5 GTI, Renault Megane RS oraz Forda Focusa ST. Choć wersja cywilna Astry H została zaprezentowana w 2004 roku, to sportowa odmiana OPC dołączyła do sprzedaży dopiero rok później i była produkowana do 2010 roku. Na rynku wtórnym można znaleźć często egzemplarze w charakterystycznym dla OPC niebieskim kolorze, które prezentują się bardzo dobrze. W ogóle jeśli chodzi o tę generację Opla Astry, to starzeje się powoli i nadal wygląda świetnie. Szczególnie odmiany trzydrzwiowe z opadającą linią dachu, czyli GTC. OPC również występowało jedynie w wersji GTC, czym oprócz lakieru się wyróżniała? Posiadała szersze nadkola, masywniejsze zderzaki i centralnie umieszczoną końcówkę układu wydechowego. Standardowo oferowano tu 18-calowe felgi aluminiowe. We wnętrzu, tak jak w przypadku Forda Focusa ST, znalazły się kubełkowe fotele Recaro. Do napędu tej wersji służył dwulitrowy turbodładowany silnik Ecotec o mocy 240 koni, pozwalający osiągać setkę w 6,4 sekundy i prędkość maksymalną wynoszącą 244 km na godzinę. W zasadzie wymienieni wcześniej konkurenci nie mieli z Astrą szans. W kwestii spalania to w trasie osiąga 10-11 litrów na 100 km, natomiast w mieście wartości te rosną do 13-14 litrów na 100 km. Silnik Ecotec wykazuje się solidnością i nie sprawia większych problemów. Na ogół, gdyż ma kilka mankamentów. Przede wszystkim na porządku dziennym są wycieki oleju. W przypadku mocno wysilonych i zaniedbanych konstrukcji pada turbosprężarka i pęka uszczelka pod głowicą. Pod kątem właściwości jezdnych Astra OPC odstaje nieco od Focusa czy Golfa. Renault Megane 2 RS. Różne samochody w ciągu ostatnich lat zapracowały na swoje przydomki. I tak jeśli Civic 8 nazywany jest przez wszystkich UFO, tak Renault Megane 2 otrzymało przezwisko Żelazko, a to zawdzięcza tylnej klapie bagażnika hatchbacka, która wygląda bardzo charakterystycznie. Megane 2 to także model, który mimo wielu lat na karku, bo produkowany był w latach 2002-2009, nadal wygląda dobrze i starzeje się powoli. Względem cywilnego wariantu RS wyróżniał się nie tylko silnikiem, ale także sztywniejszym zawieszeniem, lepszym układem wydechowym i lżejszą, wykonaną w większej części z tworzyw sztucznych karoserią. Seryjnie model ten wyposażany był w hamulce Brembo oraz układ kierowniczy ze zmienną siłą wspomagania. Do napędu służył tu dwulitrowy silnik benzynowy, turbodładowany o mocy 224 koni mechanicznych, osiąga setkę w 6,5 sekundy oraz maksymalnie rozpędza się do 236 km na godzinę.
Średnie spalanie wynosi tu w zależności od rodzaju jazdy od 9 do 20 litrów na 100 km. Na szczęście w zasadzie wszystkie silniki da się dostosować do zasilania LPG, choć w przypadku RS-a jest to niezbyt pożądane. Megane RS to fantastyczny samochód oferujący dużą moc, dobre osiągi i fajne brzmienie. Niestety ilość świetnych egzemplarzy na rynku wtórnym kurczy się w zastraszającym tempie. Dodatkowo ewentualne wady karoserii będą droższe w naprawie ze względu na częstą obecność tworzyw sztucznych. Jeśli poszukujecie usportowionej Megane drugiej generacji, warto przyjrzeć się jeszcze kompromisowi pomiędzy RS-em a cywilnymi odmianami, czyli również napędzanym przez dwulitrową turbodładowaną jednostkę benzynową o mocy 163 koni wersję Megane GT. Ten model z zewnątrz zwraca uwagę przednim spoilerem, chromowanymi otoczkami na atrapie chłodnicy, tylnym spoilerem czy podwójnymi końcówkami wydechu, a także usportowionym zawieszeniem obniżonym o 15 mm. Volkswagen Golf 5 GTI. To już absolutna klasyka wśród hot hatchy. To właśnie od pierwszej generacji Volkswagena Golfa GTI zaczęła się moda na tego rodzaju usportowione hatchbacki. GTI w piątej generacji zaprezentowano w 2004 roku i produkowano do 2009. Od 2007 roku dostępna była także mocniejsza wersja z silnikiem 2.0 TFSI o mocy 230 koni mechanicznych. Nas dzisiaj jednak interesuje wersja z dwulitrowym turbodładowanym benzyniakiem o mocy 200 koni. Auto konstrukcyjnie bazuje na płycie podłogowej PQ35, która zapewnia pasażerom więcej miejsca niż poprzednik. Silnik umożliwia przyspieszenie do setki w 6,9 sekundy w wariancie z DSG oraz 7,2 sekundy w wersji z manualem. Konstrukcja napędowa uważana jest za trwałą i zapewnia wysoką moc oraz przyjemność z jazdy. Problemy mogą sprawiać jednak cewki zapłonowe oraz łańcuch rozrządu w modelach z pierwszych lat produkcji. Przekonałem? Jeśli któryś z samochodów przypadł Wam do gustu, dajcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, który byście wybrali. A może jest coś jeszcze, co szczególnie polecalibyście do 30 tysięcy złotych. Dzięki za dzisiaj i przede wszystkim na rynku wtórnym nie ulegajcie emocjom i zachowajcie spokojną głowę. Przy tego typu cudeńkach łatwo zwariować. Widzimy się jutro o godzinie 20 w nowym odcinku testu jazdy próbne. Do zobaczenia.